Gdzie? A no widzę, widzę. Tak daleko. Piesio. Zaraz się gdzieś pierdolę, coś czuję. Czekaj, bo nic nie widzę na razie. O, w mordę. Gdzieś tutaj było, ale teraz już tego nie widzę. Widzisz to gdzieś? Ja! O kurwa! Jak tam przejść? Kiki, chodź pieseczku, chodź, nie bój się. Nie, nie wchodź do wody. Ale zajebiste, kurwa! Ale biele, co tu kurwa jest? Tu jest normalnie wieża Eiffla. Diabeł morski, kurwa, no. Ty, tam coś takiego zajebistego jest. Taki domek bobrowy. Taki duży taki. Gdzieś tu uciekł po gałęzi, kurwa, no. Kicia. Co? Co? Tam dużo widziałem takich dziwnych rzeczy. No takie dziwne takie. Ale nie, to nie było żywe. Ała. To, to była budowla. On gdzieś tu spierdolił. Kurwa, jak tutaj mokro.
Ja go kurwa znajdę. Albo i nie. Ja chciałem tylko porozmawiać, ty uciekłeś ty. Kurwa, z kobietami. No nie, no jak ja tu weszłem, kurwa? Którędy? Tamtędy. Nie tędy. Jak, jak ja tu wlazłem? Którędy, widziałeś? O nie! Mokro mi. No. <laughs> Kurwa. No ba. Ja tam jeszcze wrócę kiedyś, kurwa. Ale co ja tam widziałem, chłopak? To ty kurwa byś nie uwierzył. Taki domek jak to jego, tylko tak ze cztery razy wyższy niż ja. No ze trzy może. Tam jest taka piramida wielka w chuj.